Dzisiejsza liturgia słowa, zwłaszcza pierwsze czytanie i psalm, są bardzo skoncentrowane na wyborze, na dwóch drogach. Prorok Jeremiasz przypomina: przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku i w ciele upatruje siłę, natomiast błogosławiony mąż, który pokłada ufność w Panu. I podobnie właściwie te same słowa, tę samą myśl w trochę inne słowa ubiera psalmista, autor pierwszego psalmu, otwierającego ten zbiór modlitw, praw, całą wielką księgę psalmów. Otwiera właśnie też ta myśl, że są dwie drogi. Człowiek, który nie idzie drogą grzeszników, ale w prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą, i on jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, czyli mamy tu obraz obfitości, stałości, owocowania, a z drugiej strony rozwiewane przez wiatr plewy, które są takim obrazem człowieka grzesznego, człowieka chwiejnego. Musimy wciąż wybierać między tymi drogami, jak napisał Jerzy Liebert, uczyniwszy na wieki wybór, każdej chwili wybierać muszę. I rzeczywiście tak jest, że wciąż codziennie stoimy przed wieloma wyborami. Niektóre bardziej świadomie podejmujemy, niektóre nieświadomie. Niektóre dotyczą jakichś wielkich spraw życiowych, inne w większości to są drobne wybory drobnego dobra, na które możemy się zdecydować, albo drobnego zła, które może nas skusić, ale one wszystkie składają się na ten jeden wielki wybór, wybór drogi, krótko mówiąc, albo do nieba, albo do piekła. Jeśli mówimy o takich wyborach, to czytałem niedawno historię, krótki artykuł, właściwie taki, można powiedzieć, trochę autobiograficzny, krótką historię pewnego mężczyzny pochodzącego z Nowego Targu, który no właśnie dzieli się swoją drogą. Zaczynając od rodziny, od rodziców, bo to ważne, jak kształtowała się na początku jego droga taka intelektualno-duchowa. Matka była przedstawicielką kultury hipisów, a więc mamy tutaj taką filozofię wolności, afirmacji życia, ale z drugiej strony odrzucenia instytucji społecznych, jakichś norm moralnych. I w tym klimacie matka tego mężczyzny, tego Michała, tak miał na imię, ma na imię, odrzucała Kościół, była wroga Kościołowi, w którym widziała zacofanie, cierpiętnictwo i taką życiową bierność. Ojciec z kolei to kultura heavy metalowa i on wobec Kościoła, wobec religii nie był wrogi, ale bardziej wyśmiewał wiarę. I w takiej atmosferze ten nasz bohater, ten mężczyzna Michał wzrastał, więc sam przejął też niechęć do wiary. Był jednocześnie intelektualistą, humanistą, człowiekiem bardzo oczytanym i już w czasach licealnych interesował się na przykład filozofią Sartre'a i innych egzystencjalistów. Więc tu mamy z kolei taką filozofię pewnej takiej wolności, odpowiedzialności człowieka, która jest jednocześnie takim ciężarem. Według Sartre'a tego ciężaru nie wolno zrzucać na jakiegoś wymyślonego Boga, tylko człowiek sam musi się zmierzyć ze światem, z absurdalnością czasem istnienia i temu swojemu istnieniu człowiek musi sam nadać sens. To dlatego młodego Michała było bardzo pociągającą taką ideą życiową. I jeszcze do tego dołożyło się, jeśli mówimy o takim odniesieniu do wiary, do religijności, zafascynowanie bluźnierstwem i profanacją. Sam chyba nigdy nie dokonał żadnego świętokradztwa, ale pociągało go to, że można właściwie bezkarnie niszczyć, bezcześcić i wyśmiewać to, co dla innych ludzi może być jakimś przejawem wielkiej mocy, świętości, czymś, czego ludzie się tak boją, podchodzą z takim nabożnym lękiem, że jako wytwory po prostu ludzkiej myśli, ludzkich pomysłów, ludzkiej wiary można to zwyczajnie niszczyć i wyśmiewać.
I nastąpił moment przełomowy w życiu tego młodego człowieka, taki cudowny, wręcz filmowy, można powiedzieć trochę, choć niepozorny, bo wszystko zaczęło się od tego, jak wszedł do kościoła, żeby schować się przed deszczem. Było to w Nowym Targu, w kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa. Jest taka wielka rzeźba, która zajmuje, tak dominuje prezbiterium. To jest rzeźba Pana Jezusa i apostołów w czasie ostatniej wieczerzy i te figury otaczają właściwie ołtarz prezbiterium. Jest to takie wielkie rzeźby. I ten Michał opisuje, że to zwrócił uwagę bardzo na ręce, takie rozłożone ręce Pana Jezusa nad tym stołem ostatniej wieczerzy. I bardzo to nim wstrząsnęło, bo idąc za tą filozofią Sartre'a czy Fryderyka Nietzschego, był przekonany, że to ludzie wymyślili sobie Boga, stworzyli go w swojej wyobraźni. Natomiast patrząc właśnie na ten obraz ostatniej wieczerzy, przypominając sobie być może, bo w swoim opowiadaniu o tym też wspomniał, że w czasie ostatniej wieczerzy także Jezus umył nogi swoim uczniom, jakoś tak bardzo dotarło do niego, uderzyło go to przekonanie, że człowiek nie mógłby wymyślić takiego Boga, że to się w głowie nie mieści, można by powiedzieć. I od tego momentu no, nie zmieniło się wszystko od razu, choć sam określa to w taki sposób, że wszedł do tego kościoła jako ateista, a wyszedł już jako chrześcijanin. Ale jeszcze, tak jak zacząłem od tej myśli, że wciąż trzeba wybierać, nawet raz dokonawszy już wyboru, no to wiele wyborów jeszcze było przed nim. Ale przede wszystkim od tego momentu zaczął czytać Pismo Święte. Tak po prostu, bez żadnego przygotowania, bez żadnej szkoły, katechezy, formacji religijnej. Po prostu zaczął czytać Biblię i stopniowo karmić się tym, co jest właśnie Słowem Bożym, tym, co tą wodą płynącą ze źródła wiary.
Później droga jego była nadal dość skomplikowana. Związał się z zielonoświątkowcami, to taki protestancki odłam chrześcijaństwa. I tam doświadczył takich ludzi bardzo intensywnie żyjących wiarą. Kościół katolicki nadal kojarzył mu się negatywnie. Bardzo takie jego skojarzenia z Kościołem katolickim szły w stronę takiej powierzchownej wiary, także obłudy wielu katolików. Znał wielu ludzi praktykujących, chodzących co niedziela do kościoła, a jednocześnie których życie codzienne, których moralność zupełnie nie potwierdzała tej wiary, którą wyznawali, którą praktykowali. Więc to były jego skojarzenia z Kościołem katolickim, ale jednocześnie ciągnęło go do Eucharystii. W protestantyzmie tego bardzo brak, a on jakoś miał taką intuicję, że właśnie chleb i wino i w nich obecny Jezus Chrystus, Zbawiciel, że to jest ten właśnie kierunek. I przez jakiś czas nawet chodził i do zboru zielonoświątkowego, i do Kościoła katolickiego na adorację, chociaż dla zielonoświątkowców msza święta była jednym z największych możliwych bluźnierstw, przejawów bałwochwalstwa, tak oni do tego podchodzą. Stopniowo przekonał się ten Michał do Kościoła katolickiego, do tego, żeby wybrać tak radykalnie tę drogę. Między innymi pomogły mu tak paradoksalnie trochę poszukiwania, takie rozważania związane z dogmatami dotyczącymi Matki Bożej. Te takie najbardziej myśli, które wydają się najbardziej nieracjonalne, najtrudniejsze do wyjaśnienia tak rozumowo, otworzyły go bardzo mocno na nadprzyrodzone pochodzenie wiary i Kościoła. Na to, że ci ludzie, którzy czasami bezwiednie, czasami bezmyślnie, czasami niezbyt świadomie i rozumnie, ale czczą właśnie chociażby Matkę Bożą, śpiewając pieśni maryjne, chodząc w procesjach czy na nabożeństwa majowe, że ci ludzie, mimo że tacy bardzo niedoskonali w swojej wierze, jednak znają ten właściwy kierunek. I w końcu dokonał tego ostatecznego wyboru właśnie bycia katolikiem takim całym, całym sobą. Dzisiaj Michał Gołębiowski jest pisarzem, eseistą, historykiem literatury, tłumaczem, doktorem nauk humanistycznych i tę swoją drogę wiary przeżywa w taki właśnie trochę literacki, bardzo intelektualny jednocześnie sposób, wciąż dając świadectwo tym wyborom, które nieustannie dokonujemy i przez które on sam też musi potwierdzać swoją wiarę. Myślę, że warto wsłuchiwać się i poznawać tego typu świadectwa, zwłaszcza jeśli jesteśmy ludźmi wychowanymi jako katolicy. Zwłaszcza jeśli rzadko zastanawiamy się nad tym, czy to właściwa droga. Bo może być tak, że idziemy taką siłą rozpędu, a to dla Pana Jezusa i dla nas zawsze powinno być za mało. Jeśli słyszymy w Słowie Bożym przypomnienie o tych drogach, o tym, że jest dobra droga i zła droga, to zdecydowanie nie wystarczy nam ta świadomość, ja już jestem przecież w Kościele katolickim, ja znam Ewangelię Chrystusa i tak dalej. Nie wystarczy, żeby mieć pewność zbawienia, nie wystarczy, żeby mieć taki spokój i nie musieć się zastanawiać. Trzeba nam pytać przede wszystkim samego Pana Boga, czy ja idę dobrą drogą, nie tylko będąc katolikiem, ale przede wszystkim, czy moje życie, moja codzienność to jest rzeczywiście kroczenie tą drogą, czy mi się przypadkiem nie wydaje, że jestem okej, że jestem po prostu katolikiem i wszystko jest w porządku, bo łatwo jest z tej drogi błogosławieństw zejść. Pan Jezus mówi w Ewangelii: biada wam bogaczom, biada wam, którzy teraz jesteście syci, którzy się teraz śmiejecie. Nie dlatego, że doświadczanie dobrych, pozytywnych rzeczy w życiu jest czymś złym, ale dlatego, że łatwo jest o takie bezmyślne przeżywanie tych różnych dobrych rzeczy, nawet rzeczy religijnych, nawet rzeczy duchowych, w taki sposób, że przestają one nas dobrze prowadzić, że przestają być formą naszego bycia z Bogiem, a stają się czymś pustym. Trzeba więc wsłuchiwać się z wielką świadomością w tę drogę, o której mówi, którą pokazuje nam Pan Jezus, i wciąż na nowo wybierać każdego dnia, z każdym czynem, słowem, które wypowiadamy, wybierać. Tak chcę iść tylko za Tobą, Panie Jezu.